Nina!
Luna!
Dobrze, że jesteś.
Mój tata zaspał. Co się stało? Skąd ta mina?
Rodzice zabronili mi iść na tor.
To nie brzmi dobrze.
Brzmi okropnie, a będzie jeszcze gorzej, jeśli spóźnię się na lekcję. Nina, zgubiłam się tu, jest tyle drzwi, tyle korytarzy. Ta szkoła to jakiś labirynt. <laughs> Poważnie.
Hej, no to witaj w wyjściu. Albo raczej w wejściu. Gotowa?
<laughs> Ratujesz mi życie.
Idziemy?
Idziemy. Oj, przepraszam, bo ja zgubiłam się i nie mogłam znaleźć sali. Jestem nowa.
Już dobrze. W takim razie witamy. Proszę zająć miejsce.
Dziękuję. Spoko, że się nie wkurzył, co?
Tak.
Nina Simonetti, spóźnienie.
Tak jest.
Ale na pewno tylko trochę.
Tak. Usiądź tu.
Dzięki.
Cześć. Witamy.
Cześć, dzięki.
Proszę o ciszę. Proszę przepisać wszystko z tablicy.
Oj, będzie potrzebna mi twoja pomoc.
Jest.
Mówiłem, że ma być cisza. Chcesz, żebyśmy źle zaczęli?
Tak, y, znaczy nie.